Siema wariatko. Znowu ja jestem, znowu nagrywam. Znowu Stellaris. <clears throat> No i co? I trochę nie wiem, co robić teraz. Czekaj, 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 już pomyśleć muszę. O kurde, trzech bezrobotnych mamy. Trzeba im znaleźć jakieś zajęcie. Albo nie wiem, czy to dobry pomysł. Jedną zbuduj na razie. I właśnie może te holokina? Albo laboratorium. O, laboratorium zrobię. Bo tak, kto nie ma pracy? Aha, dobra. No to jest, no okej. Czyli robotnicy nie mają pracy. Skoro robotnicy nie mają pracy, to by wypadało nie laboratorium badawcze, tylko właśnie na przykład dzielnicę górniczą zbudować i jedną dzielnicę miasta też. Te laboratorium na sam dół. Ja bym kurde zrobił te holokina. O nie, to. No. I laboratorium na sam dół dam. Dobra. Okej, możemy już grać dalej. Mam nadzieję, że w tym odcineczku, który trwa już od chwili, będziemy mogli zobaczyć poznać jakąś nową, inteligentną rasę w kosmosie, bo inaczej nie będę miał pomysłu na tytuł filmu. Weź to szybciej. Wy tu nic? Okej. To jest ładne. Możesz sobie poczytać, ja polecam jak zawsze.
Technology researched.
Co? Mapowanie genomu. Dobra. Kliniki genetyczne.
Klinika genetyczna jest spoko. Pamiętasz? Biologia. To my się tym zajmujemy. To jest nasz priorytet główny. No a potem jeszcze będzie terraformowanie planet, ale trochę... O, kolejne. Kolejna tradycja odblokowana. Dobra, nie chce mi się za bardzo, ale wytłumaczę, na czym polegają tradycje. Tradycja. Tradycja polega na tym... Nie, mówiłem już, co to są tradycje, ale nie mówiłem, w jaki sposób się je zdobywa. Tu masz jedność, naszą Kurde, głośna jakaś ta gra jest. Boli mnie aż. Dobra. Że 650 mamy tradycji zebranych. I ja ci teraz mówię, to jest spoko. I za te tradycje zbieramy na naszych planetach z naszych populacji, ale też na przykład z takich budynków jak to o, ten pomnik autochronów. Jak tutaj zobaczysz, to tutaj pracownik kultury zamienia towary konsumpcyjne w jedność i badania socjologiczne. My to lubimy, my chcemy dużo jedności, bo ona jest fajna i ona, jak uzbieramy całe jedno drzewko tych tradycji, to odblokuje nam się korzyść z rozwoju jakaś. I będziemy mogli te wybierać, które ci ostatnio mówiłem. Ostatnio albo w pierwszym odcinku, nie wiem. Jezu, jakoś tak nie mam ochoty gadać w ogóle. Nie chce mi się. Zostałem zdenerwowany dzisiaj. I mi się po prostu nie chce. Czekaj.
Technology researched.
Kolejna technologia się zrobiła. Szybkość rozwoju kolonii plus 50%. Przydałoby się. No, przydałoby się. A co to jest za technologia? To są technologie. Statki kolonizacyjne sterowane przez SI. Dobrze. Stocznia. Miałem kolejny statek
System surveyed.
kolonizacyjny. Co się stało? Odkryliśmy złoża rzadkich kryształów. Gdzie? Tutaj. Dobra.
Tak. Rzadkie kryształy to jest coś, czego nie było w tym takim początkowym patchu gry. Dodali to tak względnie niedawno. I to są po prostu, to są takie minerały, tylko że ulepszone. I za pomocą tych minerałów można, tych kryształów można specjalne rzeczy kupować. Po prostu dodatkowy surowiec, tylko że trochę rzadszy. I tak, jak najbardziej, ja tu bardzo chcę od razu zbudować bazę gwiezdną. A ty leć tu. Zbadaj te układy.
System surveyed.
Okej. Ty gościu właśnie. Jak ty jeszcze tu stacji górniczych nie zbudowałeś wszystkich. Tak, już tutaj tam zbudujesz bazę gwiezdną. O, już leci tam. Sium. To są bazy gwiezdne, to ci mówiłem już. Tak wyglądają i one pokazują, że my tutaj jesteśmy
Technology researched.
właścicielami tego układu. No, niech będzie to. Nie będę się tu wczuwał. O! Dwie planety zdatne teoretycznie do zamieszkania. Świat kontynentalny i też świat kontynentalny.
Anomaly discovered.
Odkrył jakąś anomalię, to niech ją zbada od razu. Ale to nie on. Tylko on. Co to za anomalia w ogóle? Rozjeżdżone sieci nieznanego pochodzenia co jakiś czas rozświetlają powierzchnię globu. No chyba wiem, co to będzie. Dobra. Badaj słońce i zaraz badasz też tą planetę. To zobaczymy, czy możemy tam się osiedlić, a może... Oficer naukowy Him Him Tokoto <laughs> donosi, że glob też, dobra, jest pokryty od bieguna do bieguna siecią impulsów elektrycznych przypominających pajęczynę. Sieć ta reaguje na bodźce zewnętrzne. Załoga statku USS Axi przeprowadza doświadczenie polegające na wysłaniu impulsu niskiego napięcia na powierzchnię, co spowodowało falę rozbłysków rozbiegających się po sieci niczym po obwodzie drukowanym. Co jeszcze ciekawsze, sieć się przekonfigurowała. Kolejny impuls ujawnił, że włókienka ułożyły się w nowy wzór, wyśrodkowały wśród miejsca, w którym na powierzchnię trafił pierwszy sygnał. Him Him Tokoto wnioskuje, że to odkrycie potwierdziło jego dawną teorię. Życie może istnieć w postaci samych impulsów elektrycznych, niezależnych od struktury komórkowej czy wirusowej. To jest bardzo ciekawe. I daje aż 3 plus 3 do tych Badań socjologicznych, co jest jeszcze fajniejsze. Okej. Okej, możemy tu sobie zamieszkać. Liczyłem troszeczkę na to, że tu będzie na przykład żyła sobie jakaś inna mała cywilizacja. Taka jeszcze przedkosmiczna. No ale niestety nie. Niestety nie. Dobra, zajmij się tym tutaj. Badaniem tego. Jak już skończysz?
Anomaly discovered.
Anomalia kolejna. To jest... Nie. Co to było? Tutaj. Na tej asteroidzie żyją tu takie śmieszne rzeczy. O, życie elektryczne. Po powierzchni tej planetoidy śmigają krzyżujące się impulsy elektryczne. To jest ciekawe. Okej, nie chce mi się aż tego tak bardzo czytać. Tam to było przynajmniej czymś ciekawym. A tutaj to tak nie wiem. W sumie nie wiem, bo nie przeczytałem. Ale nie chce mi się. Nie chce mi się, ci powiem. Gościu.
System surveyed.
Mam dość tego YouTube, tego wszystkiego. To jest mój trzeci odcinek, już mam czwartą depresję. Dobra. Ech. Co jeszcze? Nazuif, dzielnica miasta. Miasta się rozbudowują. Świetnie. Niby mamy dużo miejsca, ale więcej miejsca nie zaszkodzi. I więcej dzielnic górniczych. A co?
Anomaly discovered.
Na razie ignoruj. Bardziej mi o tego ziomeczka chodziło. Budujesz stacje górnicze, to bardzo dobrze, ale jeszcze zbuduj tutaj. Typie. I tutaj placówkę. O, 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 wróciło do mnie życie. Bo to jest mój jeden z ulubionych momentów w grze. Planetę Ktuturn 2 w układzie Ktuturn wykryliśmy tu obecność prymitywnej obcej cywilizacji. Osiągnęli rozwój na poziomie epoki żelaza i podzielili się na liczne małe królestwa i imperia. Opanowali praktycznie całą powierzchnię globu. Powinniśmy rozważyć budowę posterunku obserwacyjnego nad ich światem, by przyjrzeć się bliżej temu gatunkowi. I oczywiście, że to zrobimy tak szybko, jak tylko dam radę. Czyli no, nie za szybko. Nie, no dobra. Zbuduję tutaj drugi statek konstrukcyjny i przy okazji kolonizacyjny. To jest pierwsza taka fajna rzecz do tej pory. Zobaczmy, jak wyglądają.
O! Nie zobaczymy ich bardziej dokładnie, niestety. Póki co. Ale to nic. Tacy są. Śmieszni, fajni. Są w epoce żelaza. Tak cywilizacja znajduje się na poziomie epoki żelaza, opanowała większość swojego świata macierzystego. Wytapianie żelaza i techniki kowalskie pozwalają im wytwarzać prymitywne, ale skuteczne narzędzia i broń. Fajnie. Pa. Dobra. Zaraz tu zbudujemy posterunek obserwacyjny. Gwiezdne Imperium Awantuarium od niedawna nowa frakcja zyskuje poparcie na zewnętrznej scenie politycznej, na wewnętrznej scenie politycznej. Na jej czele stoi imperator Nimini Ruru, a nazwa tego ugrupowania to Xenorights Movement. Członkowie nalegają na przywiązane relacje z obcymi gatunkami. Przyjazne relacje z obcymi gatunkami. Niezadowolona frakcja będzie źródłem kłopotów. Okej. To nie jest problem. Nasi naukowcy z entuzjazmem przyjęli raport o napotkaniu istot rozumnych w kosmosie. Co prawda obcy ze świata, którym nie znają jeszcze lotów kosmicznych, ale wykazują mierzalną inteligencję i tworzą umiarkowanie zaawansowaną kulturę. Wybitni ksenobiolodzy uważają, że jest to świetna sposobność zbadania społeczeństwa bliskiego, być może tym, których szczątki znajdowaliśmy. Co? Zbadania społeczeństwa bliskiego, być może tym, których szczątki znajdowaliśmy do tej pory. Dobra. Taki jest plan. Taki jest plan, to zamierzam zrobić właśnie. Dobra, jakaś anomalia, ale to będziemy ignorować na razie, bo jest za trudna troszeczkę dla tego naukowca póki co. Dobra, mamy już statek konstrukcyjny, więc od razu musimy kilka placówek zbudować, żeby jak najszybciej dojść do tego systemu, do tego układu gwiezdnego.
System surveyed.
S, T, A, T, K, I. Tak sobie powiedziałem. Bo dlaczego nie? Kolejna frakcja. Członkowie nalegają na skrajną centralizację władzy politycznej i wojskowej. W dupie ich mam. Znaczy w pupie. W pupie ich mam.
System surveyed.
Dobra. Frakcja. Okej, ale obie są zadowolone, także spoko.
To zwiększa nasze wpływy miesięczne. Od razu buduj tutaj i przejść na ten teren czarnej dziury. Nie wiem, w tą stronę iść bardziej, czy w tą na górę? Może na górę. Kurde, cały czas nie spotkaliśmy nikogo, a powoli trzeba będzie kończyć odcineczek. Troszeczkę smutno. Nowa tradycja. Dobra. Przynajmniej korzyść z rozwoju jest pierwsza. No i właśnie, ostatnio mówiliśmy o tym,
Construction complete.
co najlepiej by było. Na pewno mówiliśmy o ewolucji planowanej, ale oprócz tego wspólne przeznaczenie, koszt wpływu na aneksję poddanego, limit zaufania poddanych. Nie wiem. Jak my ostatnio mówiliśmy? Chyba to jest najlepsze, bo te mistrzostwo natury to tak ci powiem 2 na 10. Chociaż dwa maksymalną liczbę dzielnic, jakie można stworzyć na danym globie. Można ją wprowadzić raz na każdym świecie. Nie no, ta ewolucja planowana najbardziej, ale budowniczy światów też. Kurde, ej, a z tych co mieliśmy wybrać? Nie pamiętam. Teraz jak tak sobie myślę, to najbardziej pasuje mi ta wspólne przeznaczenie. A jedna wizja? Jedność rośnie i atrakcyjność etyki imperium. To może być nawet niezłe. Jeśli będziemy chcieli mieć dużo gatunków, to fajnie, żeby wszystkie się mniej więcej ze sobą zgadzały, nie? Te wspólne przeznaczenie też jest niby okej, ale czy my chcemy mieć poddanych aż tak bardzo? Też nie wiem. Jezu, nie wiem. Naprawdę nie wiem. Jedną i drugą teraz, jak tak sobie myślę, to bym wziął. Tylko nie wiem, która jest dla mnie ważniejsza teraz. Jedna wizja z jednej strony, bo większej jedności mi daje i szybciej będę mógł wziąć drugą, ale to z drugiej strony, bo niedługo przejmiemy, znaczy niedługo naszymi poddanymi staną się tamci kosmici.
Co ich odkryliśmy niedawno. W sensie ci z epoki, co jeszcze są w epoce żelaza. Nie, dobra. Wezmę jedną wizję, później ewolucję planowaną i później zastanowię się właśnie nad tym. Nad tym wspólnym przeznaczeniem, czy jakoś to tak było. Nie pamiętam. Dobra. I powoli odcineczek trzeba będzie kończyć chyba. Jak to jest czasowo? No. Już niedługo, gościu.
Construction complete.
No i super. Kurde, ale tutaj trochę brakuje tej jedności cały czas. Dobra, mamy statek kolonizacyjny. Więc kolonizujmy tą planetę. Jak ją nazywamy? O, Gliszglosz było fajne. Napiszę to. Co się dzieje? No, pajacu! Nie teraz. Spotkaliśmy jakieś obce statki w układzie TIR. No to fajnie, cieszę się. Gwiezdne Imperium. No kurde, nazywałem planetę właśnie. Choć ich zmiany są nieznane, choć ich zamiary są nieznane, a być może nawet wrogie, nastroje, które zapanowały na świecie Zul po otrzymaniu raportu od floty kontaktowej, Boże, jestem upośledzony. Najlepiej da się opisać jako entuzjastyczne. Już nie pamiętam, jaka tam była nazwa. Trimi Trimi. Mi się podoba Trimi Trimi. Dobra, leć tam. Gdzie? Gdzie odkryliśmy statki? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem, ale gdzieś tam są. Beta Aliensy będziemy badać. O, to tutaj, tutaj, tak, był tir.
System surveyed.
Ej, to jest w ogóle ich teren.
Planet colonized.
To jest ich, ta baza gwiezdna. A tutaj? Statek konstrukcyjny chyba. Chociaż ciężko powiedzieć.
Evading hostiles.
Wygląda. O kurde. Spotkaliśmy jakieś obce statki w układzie Esteron. Do czasu pozyskania nowych informacji te dziwne obiekty zostały określone jako Gamma Aliens. Mówisz o tym? O, to nie są kosmici.
Construction complete.
To jest coś dziwnego. No w każdym razie odkryliśmy dużo nowego życia w kosmosie.
Technology researched.
I myślę, że tym pozytywnym akcentem możemy, jeszcze wybraniem badań kolejnych, możemy zakończyć ten odcinek.
No i co? Co tu wybrać? Fabryki cywilne. No i co? I to ode mnie to tyle. To cześć.